Siemanero widzowie, tutaj ja, Premo, i ogólnie <laughs> miałem zrobić specjal na 20 subskrypcji. No, polecieliście w górę i mam 31 subskrypcji, za to bardzo wam dziękuję. Naprawdę, dajcie lajka i subskrypcję, cały czas lajkujcie i subskrybujcie, bo to naprawdę rozwija kanał. A ja ogólnie chciałbym wam podziękować, że ten film tak się wzbogacił. Sami popatrzcie, 18 lajków i w sumie 753 wyświetlenia. Naprawdę wam za to dziękuję i radzę wam go obejrzeć, bo był według mnie fajny. I tutaj włączyłem komentarze. Jeszcze teraz moja siostra mi włączyła tutaj komentarze. I ogólnie tu moi przyjaciele napisali i ja. I ogólnie, przepraszam, że powtarzam za chwilę. I ogólnie tutaj mój przyjaciel, mój najlepszy przyjaciel Maciek, jak możecie zauważyć, napisał następny na 50 subów. O co chodzi z tym na 50 subów? I to będzie po prostu kolejny specjal, ale wydaje mi się, że po prostu nie zrobię tego specjalu na 20 subskrypcji, to bardzo wam przepraszam, ale zrobię na 40, czyli 9 subów musicie wbić do 40. Przepraszam was, że jakby was oszukałem, no ale no <laughs> po prostu ten jakby zmieniam na 40 subskrypcji i tyle. Naprawdę dziękuję wam za te wyświetlenia, komentarze i inne rzeczy. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. A ja może zrobię, jak pobrać Operę GX. Więc jeśli pod tym filmem wbijecie 5 łapek w górę i załóżmy 50 wyświetleń, to robię z Operą GX, jak ją pobrać. Więc trzymajcie się. Nie. A, i do jutra. W sensie jutro jest poniedziałek, więc miłej szkoły.